A Ty co wybierzesz? Lekką, ale wyczuwalną ścianę bądź w ogóle jej brak i bardzo krótką pracę spustu w Perunie hybrydzie? Czy może twardą, bardzo mocno wyczuwalną ścianę, która zbliży Twoją replikę bardzo blisko do palnej i dodatkowo jeszcze pozwoli Ci zainstalować mechaniczną blokadę spustu? Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jak widzicie, jesteśmy na recenzji w studiu i jak widzieliście na wprowadzeniu, zajmujemy się dzisiaj elementami układów, a raczej dodatkami do układów elektronicznych Peruna, a dokładniej mówimy tutaj o nowym Speederze V2 oraz nowym Clickerze V2 Pro, które pojawiły się jako niedawno nowe dodatki od Peruna i ich zadaniem jest zmienić pracę spustu w naszych replikach elektrycznych zasilanych właśnie tym układem. Co może nie tylko elektrycznych, ale o tym za wiele na razie powiedzieć nie możemy. Zanim przejdziemy do konkretów, czyli tak naprawdę do warsztatu, bo tam będzie mi najłatwiej to pokazać, to kilka słów o tych dwóch przedmiotach. W pierwszej kolejności mamy układ Speeder. Speeder V2 jest to układ, który został stworzony z myślą o tym, aby dać nam odczucie ściany, czyli tego punktu przełamania spustu, tak zwanego dwustopniowego spustu, czy jakkolwiek. I miało to nam dać odczucie tej ściany, ale jednocześnie spowodować, że możemy to ustawić na tyle delikatnie, na ile tylko chcemy. Nie będzie to przełamanie, będzie to super delikatne, co najwyżej wyczuwalna ściana, a jednocześnie pozwala nam w najmocniejszym ustawieniu ustawić ten spust z taką dość wyraźną ścianą. Nie taką jak w klikerach pierwszych czy klikerach Pro, które tutaj mamy, o którym zaraz będziemy mówić, ale jest ta ściana jak najbardziej do ustawienia. Dodatkowo to urządzenie, jeżeli usuniemy w ogóle element ściany z niego, jesteśmy w stanie wywołać coś na zasadzie mnożnika ruchu, jeżeli w ogóle można to tak nazwać, ponieważ to urządzenie, jeżeli można tak powiedzieć, podczas ruchu spustu robi większy ruch magnesem niż ruch spustu, przez co jesteśmy w stanie dzięki temu urządzeniu zwielokrotnić ruch naszego spustu dla naszego Peruna hybrydy, przez co jesteśmy w stanie skrócić pracę i wykrywanie naszego spustu podczas pracy, podczas strzelania. Czyli jesteśmy w stanie dzięki temu ustawić dużo bardziej hair triggera niż to byliśmy w stanie ustawić normalnie na Perunie hybrydzie po prostu w ustawieniach elektronicznych układu. Natomiast drugie akcesorium, czyli dokładniej Perun Clicker V2 Pro, ma troszkę inne zadanie. To te urządzonko miało nam dać to, o co niektórzy u nas prosili, między innymi saiko, czyli spowodować, żeby clicker był jeszcze twardszy, żeby ta ściana, którą mamy, była jeszcze mocniejsza, bo Pierwotnym clickerze, tym zwykłym, ściana była wyczuwalna, była moim zdaniem bardzo przyjemna. Niestety dla niektórych była dalej za słaba. I to jest odpowiedź na prośby właśnie takich użytkowników, żeby spust był jeszcze twardszy i tutaj mamy możliwość nawet wyregulowania tego do 3 kg oraz dodatkowo w zestawie dostajemy akcesoria, które umożliwiają nam zainstalowanie mechanicznej blokady spustu, dedykowanej właśnie do współpracy z Clickerem Pro, no i oczywiście z Perunem Hybrydem. Więc jest to odpowiedź na pytania i prośby ludzi, którzy chcieli jak najbardziej realistycznego spustu w swoich replikach elektrycznych i właśnie to jest odpowiedź na ich prośbę. I żeby już nie przedłużać, zapraszam Was wszystkich do blatu, gdzie zobaczycie, jak to działa, jak to się instaluje, co możemy na tym ustawić, jak ustawić i będzie to filmik o obydwu tych układach jednocześnie, aby po prostu tego nie rozbijać na dwa oddzielne filmy. Część techniczną zaczynamy od Speedera. Przychodzi on do nas w takim opakowanku, jak widzicie. Tu mamy napisane Perun Speeder V2, QR kodzik, no klasyczne pudełeczko. Tu mamy link do manuala, warto skorzystać. Nie jest to bardzo skomplikowane, ale jednak. I mamy tak, woreczek z akcesoriami oraz samego Speedera. Speeder wygląda dość prosto. Jeżeli ktoś miał do czynienia z klikerami, to mniej więcej powinien to kojarzyć. Czekajcie. Mamy tutaj kilka regulacji, kilka elementów, których możemy tutaj ustawiać, więc to jest pierwsza rzecz. Ale co mamy w akcesoriach? W akcesoriach dwa dodatkowe elementy z gwintem. Jeden jest kompozytowy, drugi jest stalowy. I ten element kompozytowy ma nam zapewnić praktycznie działanie bez kliku, bez ściany, po prostu pracowanie speedera, ale bez dodatkowego oporu. Natomiast ten stalowy ma większe właściwości magnetyczne, przez co on bardziej przyciąga się do naszego magnesu i powoduje mocniejszy klik. Więc mamy do wyboru takie dwa elementy, plus trzeci element od góry naszego urządzenia jest już tutaj wkręcony. O, w tym miejscu, od góry. To jest góra. I ten element możemy wymienić na któryś z tych, żeby sobie zmienić jego właściwości. I jak się przyjrzymy, tu jest magnesik. O, w tym miejscu, gdzie mi tutaj przyłapało, to jest magnesik, który odpowiada za klik. W tej chwili jest wstawiony element średni. Dodatkowo mamy oczywiście kluczyk imbusowy do regulacji naszych ustawień. Klasyczny kluczyk 1,5 mm. Jeżeli ktoś nie ma, no to może się przydać, ale powiedzmy, że ja mam, raczej wygodnie będzie mi korzystać z tego, co mam. I mamy jeszcze sprężynkę. Sprężynka to jest mocniejsza sprężynka. Słabsza sprężynka jest włożona do naszego układu. Nie wiem, czy ją tu będzie gdzieś widać. Będzie widać. O, w tym miejscu.
Ona jest tutaj. I do niej dostęp mamy poprzez odkręcenie tutaj tej naszej śrubki imbusowej i możemy tą sprężynkę wymienić. Też w zależności, jaki opór chcemy generować na naszym clickerze, na naszym speederze V2. To teraz możemy przejść do montażu i kalibracji. Ja już mam przygotowany wstępnie gearbox. Jest to gearbox V2 od Cymy. Po to, żeby właśnie przyjął nam clickera i speedera. Na nim będziemy to wszystko Wam pokazywać. I teraz co ja chciałbym Wam jeszcze pokazać? Przede wszystkim to, że musiałem przerobić ten szkielet tutaj, w tym miejscu. Musiałem to zeszlifować na płasko, ponieważ tu było podniesienie i niestety nie pasował nam speeder na swoje miejsce, a speeder musi po prostu wejść o tutaj w to miejsce, o, i musi siedzieć możliwie sztywno. Czyli ja musiałem tutaj obniżyć, jak widzicie, kawałek korpusu, żeby to po prostu mogło działać jak powinno. Biorę sobie nasz spuścik, wkładam go i to, co pierwsze mi się rzuca w oczy, to to, że praktycznie od razu mój spust będzie naciskał na speedera. Widzicie? Od razu mam tutaj i tak naprawdę w momencie, kiedy ja bym to teraz zamknął, ja nie potrzebuję sprężynki od spustu. Mamy zerowy pre-travel, tak? I ja nie mam sprężynki. I mamy, jak widzicie, zakres minimalny i bardzo lekki opór. Praktycznie start spustu od razu przełamuje nam ścianę. I teraz, jeżeli chcemy sobie to wyregulować, to tutaj mamy oczywiście miejsce na imbus. To jest pierwsza regulacja. I to jest regulacja pre-travela. Bierzemy sobie nasz imbus 1,5 mm i możemy go sobie wkręcać i wykręcać. O. I widzicie, znika nam tutaj ten imbusik. Znaczy ta śrubka, ona się wysuwa i chowa. Ja ją teraz schowam częściowo. O, widzicie? Ona praktycznie jest zlicowana na płasko. I teraz jeżeli ja wrzucę nasz spust, to mam trochę ruch spustu, zanim trafiam na speedera. O. Czyli tak regulujemy pre-travel. Żeby wyregulować overtravel, czyli to, jak daleko nasz spust może się posunąć po przełamaniu ściany, to tutaj mamy dolną śrubkę z dwóch, bo to mam dwie. Ta reguluje nam sprężynkę, natomiast ta reguluje nam zakres overtravela. Jeżeli ja to wykręcę, no, tak będzie lepiej widać, musiałem to wyjąć. Jak ja to wkręcam, to nam się tutaj chowa śrubka, wkręcam bądź wykręcam i o tą śrubkę opiera nam się spust. Ona nie blokuje nam pracy tego mechanizmu, tego ruchomego, tylko blokuje nam pracę samego spustu. Włożymy nasz spust Widzicie, ja nie jestem go w stanie dalej wcisnąć, ponieważ opiera się o imbusik, który tutaj umiejscowiłem. Ja go teraz wykręcę, żeby go trochę bardziej schować. I widzicie, teraz możemy wcisnąć to dalej. Więc tak wygląda regulacja pre i over travela. Kolejna sprawa to oczywiście jest regulacja pracy tego mechanizmu, ponieważ on jest podparty sprężynką. I tak, tutaj górna śrubka, górny imbusik służy od napinania właśnie tej sprężynki. Jeżeli ja ją wkręcę imbusik, to tutaj ten spust chodzi dużo ciężej, ten element, dużo ciężej to chodzi. Jeżeli ja to zluzuję, to oczywiście element chodzi dużo lżej. No ciężko mi to pokazać, ale tak to jest. To wyczuwalne. Jak będziecie się tym bawić przy instalacji, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. I możemy sobie tutaj dobrać, jak chcemy, żeby nasz spust pracował. Co więcej, możemy, tak jak mówiłem, jeżeli wyłączymy sobie pre-travela, to możemy sobie ustawić nawet działanie spustu bez naszej głównej sprężynki spustowej, bo jest ona po prostu zastępowana przez ten układ. I to tyle, jeżeli chodzi o regulację pracy spustu i zostaje nam jeszcze regulacja samego kliku. Przede wszystkim, jak już wspominałem, tutaj mamy śrubkę, którą przyciąga nam magnes, który się tutaj znajduje. Jak widzicie, on tu wraca. I ja mam wyczuwalną ścianę, ale bardzo, bardzo słabo. Jeżeli ja tą śrubkę wykręcę na tyle, żeby ona miała większy kontakt z naszym magnesem, to ta ściana robi się bardziej wyczuwalna. Ona dalej jest bardzo delikatna, ale jest bardziej wyczuwalna. Natomiast jeżeli ja wymienię ten element, wstawimy sobie element na przykład kompozytowy. On niestety nie jest na imbus, tylko jest na płaski wkrętaczek malutki. I teraz w ogóle nie ma ściany. W ogóle zero ściany. Ja jej w ogóle nie wyczuwam, jest tylko praca samej sprężynki. Tyle. Wyjmiemy sobie ten nasz element i damy nasz stalowy. To mamy tą ścianę wyraźnie wyczuwalną. Ona nie jest bardzo mocna, ale jak widzicie, to od razu widać po zachowaniu tego. Jest całkowicie inaczej. I to też możemy regulować na zasadzie tego, ile kontaktu ma nasz magnes z naszą śrubą, którą tutaj mocujemy. Ja ją sobie na przykład wkręcę tak prawie do końca. Dalej mamy klika, ale słabszego, a jeszcze ją troszkę wkręcę. I ten klik też nam słabnie. Więc to, ile kontaktu mamy tutaj tej śrubki z naszym magnesem, też wpływa na siłę naszej ściany, na to, jaki mamy tutaj opór.
I osobiście mi się podoba ten opór tutaj w tej chwili. Jest wyczuwalny, a nie jest dużym oporem. I to mi się podoba, jak to działa. Plus ja mimo wszystko chciałbym troszeczkę Petravela i zostawić klasyczną sprężynkę. Więc ja sobie to zostawię w ten sposób. Na tym najmocniejszym kliku, w teorii przynajmniej. Wezmę nasz spust, zamontuję do niego sprężynkę, speederek i możemy teraz to zamknąć. I teraz mam tak. Mam opór sprężyny samej, kawałek. O. Dotąd mam opór sprężyny i potem przełamuję ten opór na klikerze, znaczy na speederze, tak? Hop, pyk, hop, pyk, hop, pyk. I tutaj nie nazwałbym tego tak naprawdę klikerem, dlatego to nie nazywa się kliker, bo ten opór, który tutaj mamy, tą ścianę, ona jest ledwo wyczuwalna, znaczy ona jest wyczuwalna, ale nie stawia oporu. Po prostu wiemy, że dojechaliśmy i ją po prostu przełamujemy, ale ogólnie nie mamy tak jak przy klasycznym klikerze, że musimy użyć jakiejkolwiek dodatkowej siły, żeby to przełamać. Tutaj działa to po prostu dużo, dużo płynniej. I mi coś takiego bardzo odpowiada. I ja osobiście mam to w swojej DMR-ce, ponieważ przy klikerze takim klasycznym miałem wrażenie, że te strzały nie są do końca precyzyjne, więc takie coś mi tutaj jak najbardziej odpowiada. I to by było tyle, jeżeli chodzi o speedera. Go sobie odłożymy na bok i zaraz zajmiemy się nowym klikerem. No to mamy klikera. Kliker przychodzi też do nas w ładnym pudełeczku, opisany jako Clicker V2 Pro, czyli ten rozwinięty, mocniejszy powiedzmy. I mamy oczywiście link do manuala na pudełeczku, jakieś kody kreskowe, opis co to jest, więc tutaj też bardzo fajnie. Wysuwamy sobie nasze opakowanie. Oj, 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 oj. I co my tu mamy? Mamy tak, przede wszystkim mamy imbusik 1,5 mm do regulacji. Mamy naszego klikera Pro. Ojej, no tutaj ten to już faktycznie klika dość mocno. Oraz mamy nasze pudełeczko z akcesoriami. Bardzo fajne pudełeczko z napisem Perun i mamy tutaj dodatkowe akcesoria, ponieważ mamy tutaj elementy, które mają nam odpowiadać za blokadę mechaniczną. O, jak widzicie, to jest blokada mechaniczna naszego spustu. Mamy kilka wariantów grubości, bo one się różnią od siebie, te wszystkie elementy, bo mamy ich 6. One są też opisane. To jest na przykład dwójka. Tu mamy na przykład jedynkę, tu mamy czwórkę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale są opisane. I te elementy różnią się głównie grubością tej osi tutaj. Nie są tu duże różnice, ale chodzi o to, żebyśmy mogli sobie dopasować, żeby nam ten element chodził bardzo fajnie tutaj wewnątrz tego elementu, wewnątrz naszego tego otworu. Czwórka chodzi bez problemu, wezmę piątkę.
O, piątka dalej się porusza, ale już czuję lekki opór. Szóstka. Biorę szóstkę i szóstka już mi nie chce wchodzić. Znaczy, no ja bym ją wcisnął, ale nie może być taki opór, bo to nie będzie działać prawidłowo. Więc najlepszym wyborem w tym wypadku będzie albo piątka, albo czwórka. Ja spróbuję dać piątkę i zobaczymy, czy będzie działać to prawidłowo. Kolejny element, jaki mamy w środku, jest to nasza blokada mechaniczna spustu. To jest element, który faktycznie blokuje spust i jest zamontowany do naszego elementu tutaj, który przed chwilą zamontowaliśmy. On jest wstawiany, żeby Wam nie skłamać, o w ten sposób, tylko bo to muszę przesunąć. On będzie wstawiany o w ten sposób. Zaraz będę Wam to pokazywał. O. I do niego będziemy wkręcać śrubkę, którą też oczywiście mamy w zestawie. Jest to taka dość długa śrubka i ona w momencie, kiedy przechodzi nam tutaj, o, w tym miejscu, przez obydwa te elementy, które mamy, o, ona nam wystaje z tej strony, jak widzicie. Będzie nam blokowała ruch naszego elementu od klikera, bo ona będzie się opierać o tą blaszkę tutaj. O tu w ten sposób będzie się opierać i nie pozwoli nam na wciśnięcie spustu. Hop. Teraz to zasymulujemy. Ja wezmę spust. Hop. Nie jestem w stanie kliknąć, ponieważ ten element mi blokuje. Jeżeli ja to obniżę, przesunę o w tą stronę, to jestem w stanie kliknąć naszego klikera. A jeżeli ja to znowu podniosę, to nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Więc tak to działa. Co więcej, w zestawie mamy jeszcze dwie sprężynki. Dwie malutkie sprężynki, które musimy zainstalować tutaj, pomiędzy tym drukowanym elementem, a naszą ścianką gearboxa. I tu jest jedna pewna uwaga, bo jest to dość trudne, żeby te sprężynki nam nie odfrunęły. W zestawie dostajemy dwie, ale tutaj niestety ja miałem wielokrotnie problem, żeby je mocować. Dlatego moja rada jest taka, bo te sprężynki mają wejść nam tutaj w ten górny element. O, tutaj, w te wgłębienie i one się tam nie za bardzo klinują. Nie wchodzą tam, nie zatrzaskują się, nie są trzymane. Po prostu wpadają i wypadają. I ja gubiłem te sprężynki regularnie, bo ja się z tymi klikerami już trochę nawalczyłem. I osobista moja rada jest to dobrze wkleić. Po prostu dać tam kleju, wkleić, żeby ta sprężynka nam nie odleciała. Zanim zaczniemy to montować, po prostu ją dać tam ją z klejem i wtedy powinna się trzymać na swoim miejscu. Jest malutka, jest dość upierdliwa niestety, Trzeba na to bardzo uważać. Ja od razu sobie wklejam. Zwróćcie tylko uwagę, żeby ją wkleić jak najbardziej na wprost i wtedy nam nigdzie nie odleci. Będzie się trzymać. Wracamy do tematu i wrzucamy sobie nasz element ruchomy od naszej blokady. Teraz nam ta sprężynka nie wyskakuje. Wciskamy to tak, jak powinno być i przykręcamy. I nasza blokada jest gotowa. Oczywiście ona musi być też skompletowana z naszą płytką selektora. Więc tutaj trzeba zwrócić uwagę, że ona ma tutaj taki bardziej wystający element i jeżeli będziemy potrzebować, to możemy go sobie skrócić. Jeżeli uznamy, że jest on za szybko wciskany, ten nasz element, i za szybko blokuje nam spust, to naszą płytkę będzie trzeba ten element skrócić i jak się przyjrzymy, to on nawet ma tak jakby fazy, gdzie możemy go skracać, więc to trzeba ewentualnie sobie doszlifować. Niestety są to elementy do dopasowania, ponieważ są robione dość uniwersalnie, żeby pasowały do większości replik, więc niestety nie jest tak, że wkładamy do każdej i od razu pasuje. Niestety wymaga to od nas troszeczkę pracy. Skoro to mamy omówione, to możemy teraz zająć się naszym samym klikerem. Nasz kliker instaluje się dość prosto, po prostu wkładamy go w to miejsce i to jest tyle. Jeżeli chodzi o samą instalację, to dosłownie wstawiliśmy teraz klikera. Jeżeli w porównaniu z montażem tej blokady mechanicznej spustu, no to to jest banalnie proste. No i możemy sobie włożyć nasz spust i tak naprawdę to już działa. I teraz jeżeli chodzi o samą regulację, bo tak, przede wszystkim mamy troszeczkę pretravela. Pretravela, który oczywiście jest oparty o naszą sprężynkę. Włożymy sobie naszą sprężynkę. Włożymy sobie klikera. Do tego celu założymy sobie jeszcze drugą połówkę gearboxa i zobaczcie, ja mam tutaj taki minimalny pre-travel. Mam klika i po przełamaniu mam jeszcze krótki ruch. Oczywiście ten zakres możemy regulować. Pierwsze co, to oczywiście możemy wyregulować pre-travel. Pre-travel regulujemy, przesuwając tą śrubkę tutaj, która jest w poprzek. Dostęp mamy do niej tutaj, od zewnątrz, od przodu. I reguluje to się imbusikiem 1,5 mm, którego dostajemy w zestawie, bądź możemy mieć własnego. Wkładamy i w zależności jak ja wykręcę ten element, to mamy go albo krótszego, albo niższego. Im bardziej on jest od przodu schowany, tym większy mamy pre-travel. Im bardziej go wysuniemy, tym mniejszy jest pre-travel. I jesteśmy w stanie tutaj ustawić nawet pre-travel na pozycji 0, tak żeby go w ogóle nie było i wtedy nawet nie musimy korzystać z naszej sprężynki, którą mamy tą oryginalną.
Powiedzmy zestawie ze spustem. Co ten spust akurat w tej replice trochę lata, nie? Trzeba by to ustawić, ale jeszcze trochę wysuniemy. Złożymy nasz ten. I teraz ja nie jestem w stanie w żaden sposób wcisnąć spustu, bo od razu mam ścianę, którą po prostu przełamuję. Zrobimy teraz troszeczkę pretravela, żeby był troszkę większy. I kolejnym elementem, jaki możemy ustawić, jest to overtravel. Overtravel mamy do regulacji z drugiej strony na srebrnej śrubce. O, bo to jest ruch naszego elementu, który jest magnesem. Widzicie? On się wysuwa dość daleko. W momencie, kiedy ja go zacznę tutaj wkręcać, to jak widzicie, ten magnesik nie jest w stanie nam przesuwać się dalej. I skraca nam się tak naprawdę overtravel. Złożymy to teraz w ten sposób i już pokażę Wam, jak to działa. Najpierw mamy kawałek pretravela, a po przełamaniu ściany jest ruch dosłownie minimalny. Więc tak możemy to ustawić. I kolejną rzeczą, którą możemy sobie w jakiś sposób tam wyregulować, jest to wzmocnienie kliku. Z tym, że nie mamy żadnej regulacji płynnej, jakiejś śrubki czy coś, żeby wzmocnić klik, tylko żeby wzmocnić klik, mamy dwa dodatkowe magnesy, które możemy sobie przymocować do naszej tutaj tej blaszki, która jest ruchoma. O, chcą się przyciągać z tym magnesem, który jest tutaj wbudowany. W efekcie mamy dużo mocniejszy klik. Z tą różnicą, że jak widzicie, śrubka od overtravela opiera mi się o magnesy. Więc ja muszę to ją wykręcić, żeby dać jakikolwiek overtravel. I teraz ten klik jest dużo, dużo mocniejszy. Jest naprawdę mocniejszy. I przyznam się, że jest to tak mocny klik, że dla mnie to już jest przesada. Bo to był już moment, w którym ja zrywałem strzały przy przełamaniu tej ściany. Aczkolwiek sam feeling tego kliku jest bardzo, bardzo przyjemny moim zdaniem. Tylko moim zdaniem w tych ustawieniach z trzema magnesami jest po prostu stanowczo za mocny. Przynajmniej dla mnie. Jest to rzecz indywidualna. I została nam jeszcze jedna regulacja, która znajduje się, jak mamy tą blaszkę, o w tym miejscu tutaj. Widzicie? I jeżeli ja ją zacznę wkręcać, to zaczynamy odsuwać leciutko całe ramię od magnesu, przez co zmniejszamy siłę ściany. Mimo że ja mam tutaj dwa magnesy, to ja mogę to wkręcić tak, że tutaj praktycznie opór jest bardzo mały. Ściana jest, ale ten opór jest dużo, dużo mniejszy. Jeżeli ja to wykręcę, tak żeby ramię praktycznie dotykało nam tutaj do tego magnesu, to muszę dużo mocniej wcisnąć nasz tutaj clicker, żeby wywołać jakąś pracę mechanizmu. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o działanie Clickera Pro, to tyle. Jest to coś bardzo fajnego, jeżeli ktoś lubi naprawdę twardy spust, na przykład saiko, który używa tego Clickera Pro już od jakiegoś czasu i to on był naszym testerem tego układu, to jest z niego dziko zadowolony. To jest wreszcie clicker, którego on chciał, w którym, żeby przełamać spust, trzeba się naprawdę przyłożyć. I do tego mamy regulację overtravela, pretravela, no i oczywiście regulację siły tego kliku. Opowiedzieliśmy chyba o obydwu, chyba zajęliśmy się każdym aspektem działania tych układów, więc zapraszam Was na podsumowanie. No i chyba byłoby to wszystko, co mogę Wam powiedzieć, przynajmniej na razie, o tych akcesoriach, które są dedykowane do układu Peruna. Mam nadzieję, że nie pominąłem nic, że wyjaśniałem wszystkie, powiedzmy, wątpliwości, wszystkie pytania, wyjaśniłem co, jak, dlaczego, skąd, jak instalować, jak regulować i tak dalej, ale oczywiście mogłem o czymś zapomnieć, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, czy do mnie, czy do Peruna, bo na pewno będzie zaglądał do komentarzy, to piszcie w komentarzach, pytajcie, ja staram się zawsze to przeczytać, odpowiedzieć, uzupełnić, więc serdecznie tam zapraszam. Jeżeli też na przykład już używacie, bo one gdzieś tam się czasami już pojawiły, te akcesoria, to jak najbardziej piszcie w komentarzach, jak Wam się pracuje, jak Wam się podoba współpraca z Perunem Clickerem V2 Pro albo ze Speederem. Napiszcie swoje wrażenia, to będzie też taka, powiedzmy, podpowiastka dla ludzi, którzy ogólnie rozważają zakup takich dodatków. Ja ze swojej strony dziękuję oczywiście Perunowi za dosłanie urządzeń do instalacji, żebyśmy mogli Wam je pokazać, zaprezentować, żebyście wiedzieli, z czym to się je. Dziękuję też oczywiście Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie, zapraszam na swój sklep internetowy ulatindustries.pl, na którym mam nadzieję, że niedługo te urządzonka się pojawią. I dziękuję za oglądanie i do zobaczenia ponownie.